Witam, Pomorskie Wykopki z tej strony. Dawno mnie nie było, ale wracam. Słuchajcie, jestem nad takim jeziorkiem. Tam byliśmy ostatnio z bratem, po drugiej stronie. Teraz mam taką miejscóweczkę, takie kąpielisko, tutaj są domki letniskowe za moimi plecami, tam 100 metrów stąd. Podejrzewam, że się kąpią tutaj letnicy, także sprawdzę, co tutaj jest pod wodą. A jest ze mną dzisiaj, no nie ma brata, jak zawsze, ale jest inny kolega, nowy. Tak jest, zmieniłem sprzęcik na Equinoxa 800, ale mam też ze sobą kruzerka. Z Equinoxem sobie tutaj pochodzę po płytszej wodzie, bo nie mam jeszcze do niego słuchawek przewodowych, także do wody głębiej wchodzić nie mogę. Znaczy no mogę, ale nie będę nic słyszał. A po prostu głębiej pochodzę sobie z kruzerem. Ale chyba zacznę najpierw od tej głębszej wody, zobaczę. No, słuchajcie, w każdym razie widzimy się w wodzie i do pierwszego sygnału. Sygnał 27. Aj. Zaraz zobaczymy.
Kurde. No nie wierzę. Kolejna obrączka. <laughs> Ja cię kręcę. Nie wiem, nie widzę punc, powiem szczerze. Sygnał na 10 groszy. A tu najlepsze jest, że obok, no 10-20 groszy taki był sygnał. Jaka petarda. Petardinio. Są punce. No nie mogę. Huh. Co za miejscówka. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie cudeńko się udało znaleźć. Wszedłem z wody, żeby wam pokazać z bliska. Tu jest próba 585. Piękny sygnał. Sygnał na 20 groszy. Taka obrączka. To jest takie białe złoto z żółtym. Coś takiego. Ale to chyba ślubna nie jest. Tak jakiś dziwny kształt ma. No ale jest fajna, fajna. Cieszę się. To jest drugi wypad, na którym znalazłem złotą obrączkę. To już trzecia w tym sezonie. Super. Sprawdzimy ten drugi sygnał. Chyba w końcu, teraz na pewno. I wrócimy.
Jest 10 groszy, tak jak mówiłem. Ha, szkoda, że nie jakiś złoty pierścionek. Ale może być i dyszka. <laughs> Tu była ta obrączka. Tu jest 10 groszy. I sygnał jak na tą złotą obrączkę, znowuż 26. Ale raczej to chyba musiałbym mieć mega jakiegoś zajebistego, za przeproszeniem, farta, żeby wpadły mi dwa złotka na jednym wypadzie. Obstawiam 20 groszy. Jest, chyba nawet na wierzchu, zobaczcie. Nie musiałem płukać. Tak jak mówię, 20 groszy. Ale sygnał identyczny. Jak na tą obrączkę. Widzieliście ją z bliska, zresztą nagrałem wam telefonem. Ładna, ładna jest. O, słoneczko wychodzi. No i pięknie. Dobra. Lecimy dalej. Strasznie wieje, ale mam sygnał 29, 30. Jest złotówka. 90 chyba 8 rok. Mam nadzieję, że coś słychać w ogóle. Kolejny sygnał. O, jest tutaj 29, 30 właśnie. O. I mamy Ziko kolejne. Też stare, trochę poleżało. 97. Myk. I lecimy dalej. Kolejną monetkę. Strasznie ciężko się tu kopie. 20 groszy. Co widziałem, jest moneta. 20 groszy. I mamy szkło. Szkło bierzemy ze sobą też. Idę, słuchajcie, trochę płycej, bo się robią fale. Zaraz będę mokry, ale robi się już zimno. To już nie lato, niestety. Zobaczcie, co mam, słuchajcie. Sygnał był na folię. Czy to jakiś łańcuszek, chyba srebrny.
Przełączymy jeszcze trochę. No wygląda jak sreberko. I mamy literkę M. Kurczę, czekajcie. O, chyba mi spadła. A nie, jest. Dobra. Wygląda na sreberko. Literka T. Dobrze, że literka T. Pozdrawiam Dominika. Przy okazji. Potem sprawdzimy, czy sreberko, ale wygląda na srebro. No i fajnie, ekstra. Nagram wam jeszcze ten łańcuszek. To jest sreberko tutaj na tym zapięciu. Nie wiem, czy to dobrze widać. O, może teraz lepiej. Jest punca. Także srebrny łańcuszek z zawieszką M. No i lecimy dalej. Myk. Masakra. Chyba będę niedługo kończył, bo powiem wam szczerze, że jestem takie ponad 2 godziny w wodzie. I normalnie jest mi tak zimno już. A tutaj oczywiście na jeden sygnał trzeba poświęcić 15 minut, kurteczka, no. Jest monetka jakaś, słuchajcie. 5 groszy chyba. Ta, <laughs> kurteczka. Dobra. Myk. Do skarbonki i lecimy dalej. Jest monetka. Słuchajcie, sygnał 24. To musi być 10 groszy. Tak, dyszka. Słuchajcie, tą dyszką to chyba was zapraszam na podsumowanie, bo trochę przemarzłem i pogoda wieje strasznie, kurteczka, mówię wam. Fale są, dlatego tu uciekłem trochę na głębszą wodę. Miałem wziąć MyLaba, ale chyba sobie już podaruję, bo jest mi normalnie zimno. Zimno jest mi w stopy, miałem wziąć sobie dwie pary skarpetek. Oczywiście zapomniałem standardowo. No i teraz są efekty. No i słuchajcie, robimy krótkie podsumowanie.
Ze współczesnych monetek 3 złote, niecałe. Jakieś takie tutaj dwa dynksy. Ten łańcuszek, słuchajcie, z literką M. No i fancik dnia na samym początku praktycznie. No, obrączka złota, co tu dużo gadać. Widzieliście ją tam z bliska. No, piękna jest, naprawdę super. Podoba mi się bardzo. No i śmieci. Śmieci jest niedużo, ale oczywiście jadą ze mną. Zabieram je ze sobą. Także to tyle z tego wypadu. Żegnam się z Wami z tego miejsca. Jak Wam się podobał filmik, dajcie łapkę w górę. Wdzięczny będę bardzo za subskrypcję. Słuchajcie, tam planuję jakiś konkursik zrobić na powiedzmy 500 subskrypcji. Także subskrybujcie, śledźcie mój kanał. Nagrody już pomału, pomału zbieram, także może coś fajnego ktoś wygra. Subskrybujcie, będzie konkursik na 500 subów. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam Was. Hej, trzymajcie się.